Dzień dobry. Dzisiaj w ramach naszego cyklu wywiadów PsychoMedic.pl jest z nami pani Renata Sikorska, psycholog kliniczny, psychoterapeuta poznawczo-behawioralny, terapeutka terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, no i przede wszystkim diagnosta całościowych zaburzeń rozwojowych, pracująca z dziećmi, z młodzieżą, z rodzinami. Dzień dobry, pani Renato.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
I pani Renata przyjęła dzisiaj to zaproszenie, za co też bardzo dziękujemy, w związku z nadchodzącym szkoleniem w cyklu Akademia Terapeuty PsychoMedic.pl, szkoleniem zatytułowanym Małe i duże kobiety w spektrum autyzmu, obraz kliniczny, diagnoza, terapia. No i tutaj tak naprawdę w związku z tym, że o tych kobietach w spektrum sobie dzisiaj rozmawiamy i to jest temat, który bierzemy dzisiaj na tapetę, tak się zastanawiam, bo o tym, że między kobietami a mężczyznami są duże różnice, to o tym wiemy nie od dzisiaj. Jest luka płacowa, która w Polsce wynosi 16,8%, ale są również istotne różnice w kategorii zdrowia psychicznego, to znaczy na przykład różnice w zapadalności na różne choroby, na przykład na depresję. Uważa się, że kobiety częściej chorują na depresję, chociaż to mężczyźni częściej podejmują próby samobójcze. Znaczy nie podejmują, tylko giną wskutek samobójstwa, przepraszam. No i jeszcze do niedawna takie podobne różnice odnotowywano w kategorii zaburzeń ze spektrum autyzmu pomiędzy kobietami a mężczyznami. To znaczy uważano, że to chłopcy i mężczyźni znacznie częściej statystycznie znajdują się w spektrum autyzmu, podczas kiedy w znacznie mniejszym stopniu jest to domeną kobiet. To się ostatnio zaczęło zmieniać. Coraz więcej mówi się o tym, że kobiet w spektrum może być znacznie więcej niż dotychczas przypuszczano, być może nawet tyle samo co mężczyzn w spektrum autyzmu. No i pytanie do Pani, Pani Renato, jako specjalistki w tym temacie, jak Pani tą proporcję widzi? Czy faktycznie tych kobiet może być tyle samo co mężczyzn w spektrum autyzmu, czy więcej niż dotychczas przypuszczano? I dlaczego w ogóle to tak jest, że w takim razie tyle tych dziewczynek i kobiet w spektrum autyzmu pozostawało niezauważanych ze swoimi trudnościami?
Myślę, że badania i przyglądanie się temu tematowi są coraz bardziej istotne i coraz więcej klinicystów się temu przygląda. Niemniej jednak wszyscy wskazują na to i wskazują na to, że płeć odgrywa bardzo znaczącą rolę, jeżeli chodzi o występowanie i symptomatologię autyzmu. Tak? Coraz więcej badań podejmuje te różnice międzypłciowe, kierując jakby swój wzrok na kobiety z autyzmem, głównie dlatego, że dotychczas właśnie ten poziom diagnozowania ich był znacznie mniejszy. Często dziewczynki były niedostrzegalne, nie wzbudzały klinicznej uwagi, często też były diagnozowane później niż chłopcy albo diagnozowane błędnie na skutek różnych też współwystępujących trudności, które w spektrum się pojawiają. Jedna z takich hipotez, która jest w tej chwili obecna i która się pojawiła jakby w świecie naukowym, mówi o tym, że u dziewczynek te nieprawidłowości na poziomie genetycznym muszą ujawniać się jakby żeby się ujawniły pełnoobjawowo, to jakby musi być ich dużo więcej, tak? Określa to jako taki żeński czynnik ochronny, tak? Można powiedzieć, że jest to taki żeński czynnik ochronny. Dziewczynki przejawiają takie unikatowe cechy, które nie są, one są bardziej subtelne i nie są takie bardzo mocno rozpoznawalne.
Mhm.
Trzeba rzeczywiście powiedzieć o tym, że dotychczas wszystkie narzędzia diagnostyczne, większość badań, które były przeprowadzane, były tworzone o fenotyp męski, stąd olbrzymia ilość materiałów, olbrzymia ilość wszelkich informacji i doniesień skupia się na cechach, które prezentują chłopcy. U dziewczynek wygląda to troszeczkę inaczej. Ta postać kliniczna jest u nich, tak jak powiedziałam, subtelniejsza, zwłaszcza u dziewczynek wysoko funkcjonujących, bez trudności komunikacyjnych i z taką intelektualną normą, a często powyżej normy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kryteria, to jakby coraz częściej jakby ujawnia się to, że dziewczynki, zauważa się to, jakby najnowsze badania w 2018 roku przeprowadzone mówią o tym, że jakby zwracamy uwagę na to, że łączenie komunikacji werbalnej i niewerbalnej jest bardzo istotnym aspektem jakby w całej diagnostyce spektrum i u dziewczynek ta różnica wychodzi no, znacznie słabiej, można powiedzieć. Znaczy dziewczynki są bardziej pozawerbalne, potrafią gestykulować, potrafią dostosować się do no, pewnych wymogów społecznych, tudzież i dlatego też jakby zachowania ich potrafią być bardziej zakamuflowane, potrafią być mniej czytelne i tak naprawdę szereg różnych cech, które dla chłopców są bardzo no, jakby już przyporządkowane do nich, w przypadku dziewczynek nie występują, tak jak na przykład zachowania stereotypowe, które są w dużo mniejszym nasileniu właśnie u dziewcząt.
Mhm. Mhm. Czyli mówi Pani tak naprawdę o dwóch rzeczach. Z jednej strony o tym, że niektóre objawy są zakamuflowane u dziewczynek, głównie z racji tego, że są w stanie dostosować się właśnie do tych wymogów społecznych, do tych wymogów kulturowych, ale też z drugiej strony niektóre objawy u nich w ogóle nie występują, tak jak właśnie te wspomniane przez Panią stereotypie. I zastanawiam się w takim razie, czy to jest tak, że dziewczynki doświadczają jakichś innych trudności w zamian, tak mówiąc w cudzysłowie, na przykład w zamian za stereotypie czy jakieś inne trudności. Czy one mają takie specyficzne problemy, poprzez które u nich objawia się spektrum, a które na przykład nie są traktowane jako objaw spektrum w takiej powszechnej wiedzy i rozumieniu.
Cały czas trwają badania w tym obszarze, natomiast takich oczywiście pojawiają się pewne subtelne różnice w obrazie dziewcząt i chłopców i one tak, żeby wymienić je, jakby wypunktować, można by długo o tym opowiadać i pewnie bardziej wnikliwie będę o tym opowiadała podczas samego szkolenia.
Mhm.
Natomiast zasadniczą różnicą jest to, że dziewczynki przede wszystkim dużo więcej jakby przeżywają takich trudności później współwystępujących.
Mhm.
Znacznie częściej zapadają właśnie na dodatkowe, współwystępujące trudności, takie jak właśnie depresje, zaburzenia lękowe, zdarzają się również zaburzenia odżywiania, jak również zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Dziewczynki bardzo mocno przeżywają, mają dużą potrzebę przebywania w środowisku, przebywania społecznego, nie dążą do takiego skrajnego samotnictwa. Zresztą w ogóle jeżeli chodzi o poziom samotnictwa, to w spektrum jest to już troszeczkę też inaczej widziane.
Tak.
Natomiast one są relacyjne, dążą do relacji, niemniej jednak bardzo dużo to je kosztuje, co powoduje, że ten poziom napięcia i to takie bycie na ciągłym stand-by'u jest bardzo mocno dla nich obciążające.
Mhm.
I w związku z tym na późniejszych etapach życia, w tych takich okresach, powiedziałabym, szkolnych i nastoletnich, tak, te czynniki, te cechy ich bardzo się uwydatniają, dlatego że ich umiejętności poznawcze, nawet jeżeli są wysokie, jakby skupiają się głównie na tym, żeby pokazać, dopasować się do sytuacji związanych z funkcjonowaniem w grupie społecznej, przedstawić się jako atrakcyjne społecznie, interesujące społecznie. Zatem jakby koszty ich emocjonalne są tego bardzo duże, często bez zrozumienia pewnych takich prawideł rządzących się takim mentalnym rozpoznawaniem, intuicyjnym rozpoznawaniem różnych sytuacji społecznych.
Mhm. Czyli tak naprawdę to prowadzi do takiego bez terapii, do wyczerpania zasobów, które mogą prowadzić właśnie między innymi do depresji, do zaburzeń lękowych, odżywiania i innych.
Z całą pewnością tak, to znaczy z mojej perspektywy i myślę, że nie tylko z mojej, zespół Aspergera, czy też w ogóle szeroko rozumiany autyzm, no bo zespół Aspergera z klasyfikacji ICD-11 już nam wypada, czyli zaburzenia ze spektrum autyzmu niekoniecznie od razu równają się bardzo dużego rodzaju kłopotom, tak?
Mhm. Mhm. I tak, wychodzi. Mhm. Tak.
Niemniej jednak w określonych sytuacjach społecznych, właśnie dlatego, że jedną z cech diagnostycznych są pewnego rodzaju trudności komunikacyjne, społeczne, językowe, to powodują pewnego rodzaju sposób postrzegania siebie, pewnego rodzaju odmienność od pozostałej grupy społecznej, pewnego rodzaju poszukiwania jakby przyczyn tej odmienności w sobie, tym samym tworząc pewnego rodzaju negatywny obraz siebie, jakby taki duży lęk, który powstaje w tych relacjach.
Mhm.
Często dziewczynki są dużo bardziej sensorycznie obciążone niż chłopcy, mają dużo więcej takich trudności sensorycznych wynikających czy z nadwrażliwości słuchowej, czy z węchowej i zapachowej. Często to bodźcowanie, przebodźcowanie, które odbywa się po pierwsze w różnych środowiskach grupowych, ale również na skutek tego, że tych rzeczy musi być połączonych całkiem dużo, prawda? Czyli biorąc pod uwagę dużą grupę, po pierwsze dziewczynka musi zaadaptować się do sytuacji społecznej, ale jednocześnie poradzić sobie z tym przebodźcowaniem, które jakby dookoła z uwagi na bodźce występuje. Zatem tego różnego rodzaju napięcia, niezrozumienie powodują szereg różnych trudności, z którymi dziewczynki się zmagają i dochodzi u nich do pewnych współwystępujących trudności, które skutecznie utrudniają im funkcjonowanie. I tak naprawdę to, co jest istotne bardzo, to jakby skupienie się na tym, w jaki sposób można diagnozować, znaczy co można zrobić, żeby tą diagnostykę w jakiś sposób być może usprawnić, przybliżyć.
Tak.
Myślę, że wszyscy badacze na świecie właśnie w tym celu to robią, po to, że te koszty dziewcząt w spektrum są jednak bardzo duże i szczególnie w sytuacji błędnych diagnoz, one nie mają możliwości, kobiety w spektrum, określić właściwie swoich cech, swoich umiejętności, swoich potrzeb.
Tak.
No jakby co doprowadzi do ich w miarę albo bardzo dobrze funkcjonującego życia, bo jakby spektrum nie równa się dysfunkcja, tak?
Oczywiście. Mhm.
To jest po prostu inny sposób widzenia rzeczywistości, niekoniecznie gorszy, a właściwie po prostu odmienny, ale równie dobry jak neurotypowy, tak?
Tutaj tak. Tak, no bo właśnie to też to określenie neuronietypowy, neuroatypowy jest istotne, tak, że to jest po prostu neuroróżnorodność, która niekoniecznie musi oznaczać lepsze versus gorsze, tylko po prostu to te różnice między nami, które też są wzbogacające. No ale ważne jest też to, co powiedziała Pani o tożsamości, o poszukiwaniu swojej tożsamości, myślę sobie, bo niezdiagnozowane spektrum może utrudniać określenie tej swojej tożsamości, w tym także, jak rozumiem, na przykład tożsamości płciowej, bo przecież zdarza się i tak, że na przykład dziewczynka czy kobieta znajdująca się w spektrum autyzmu, biologiczna dziewczynka, kobieta, identyfikuje się na przykład z płcią przeciwną albo odwrotnie. I co wtedy, tak? To też jest taki problem, rozumiem, który czasem dziewczynki w spektrum, osoby w spektrum w ogóle przeżywają, prawda? I o tym też powiemy na szkoleniu.
Myślę, że
Mhm.
to jest pewnie problematyka dotycząca nie tylko kobiet w spektrum, prawda?
Tak.
Natomiast niewątpliwie też dotyka osób w spektrum i na to składa się prawdopodobnie wiele różnych czynników. I długo pewnie by można o tym rozmawiać. Myślę, że właśnie dużo szerzej będziemy rozmawiać o tym podczas szkolenia. Natomiast ważne jest, żeby też podkreślić może w takim krótkim wstępie to, że poprzez to, że dziewczynki bardzo często próbują osiągnąć jakąś społeczną atrakcyjność, społeczną akceptowalność, społecznego rodzaju, pewnego rodzaju społeczną nie wiem, zauważalność, ale również starają się być, znaczy kopiują pewnego rodzaju zachowania.
Tak.
I myślę, że jedną rzeczą jest jakby fakt zastanawiania się nad swoją tożsamością, a drugą rzeczą jest też to, że dziewczynki często po prostu mają większą trudność do określenia swojej tożsamości.
Tak naprawdę biorąc pod uwagę wszystkie te trudności, o których tutaj rozmawiamy, zastanawiam się, jaka jest rola nas, psychologów, diagnostów, psychoterapeutów, w pomocy dziewczynkom i kobietom ze spektrum autyzmu. To znaczy, czy można je skutecznie diagnozować, pomimo tych trudności, które ich diagnoza może nastręczać, i czy można je skutecznie wspierać w funkcjonowaniu i jak to zrobić, mówiąc najkrócej, tak zapowiadając to, o czym będzie Pani szerzej mówiła na szkoleniu.
Myślę, że idziemy w tym kierunku, żeby jak najskuteczniej diagnozować dziewczynki i kobiety w spektrum. Na pewno bardzo istotne jest to, o czym już wiemy od dawna, jakby taka wnikliwa analiza tego, co działo się od początku, od czasów prenatalnych, jak funkcjonowały te dziewczynki, ale żeby móc takie decyzje diagnostyczne też podejmować, bardzo istotne jest takie mocne wgłębienie się w temat spektrum, jakby te wszystkie czynniki, które wpływają na to, w jaki sposób w ogóle zaburzenia powstają, co może się dziać i w okresie wczesnodziecięcym, i w okresie prenatalnym, i w okresie przedszkolnym, i tak dalej, i tak dalej, są bardzo istotne. One często są mocno nieoczywiste, natomiast są bardzo istotne, jeżeli chodzi o ustalenie ostatecznej diagnozy. Na pewno bardzo istotnym faktem jest, żeby nie przyglądać się tylko i wyłącznie obrazowi diagnostycznemu, który mamy tu i teraz, tak? Bardzo często również jest też tak, że dziewczynki w szkołach czy też w przedszkolach nie prezentują pewnych cech. One są bardzo grzeczne. Zdarza się, że są idealnymi uczennicami, nie prezentują żadnych trudności, są ciche, dostosowujące się. Nie zawsze, czasem ten profil jest troszkę inny, ale często tak jest. Natomiast w domu ich funkcjonowanie jest zupełnie odmienne. Więc jakby istotne jest sprawdzenie rzeczywiście całej przestrzeni funkcjonowania dziewczynki czy też kobiety w spektrum, począwszy od samego początku jej funkcjonowania, po to, żeby móc ten obraz diagnostyczny zbudować prawidłowo. Natomiast jeżeli chodzi o wspomaganie, no to naturalnie wydaje się to dość, bardzo, znaczy jest to bardzo potrzebne i na pewno wskazane, żeby wspierać osoby w spektrum, dlatego że szczególnie jeżeli mówimy już o diagnostyce osób dorosłych, trzeba pamiętać o tym, że no już pewne ich doświadczenia zbudowały pewne przekonania na ich własny, na własny temat. Te przekonania często nie są zbyt dobre, często te osoby borykają się z bardzo niską samooceną, często mają szereg różnych współwystępujących zaburzeń, często oceniają się negatywnie. Ten filtr jest tak niewłaściwy, ogranicza im możliwości, jakby wykorzystywanie ich potencjałów i możliwości. Dlatego też nasza praca terapeutyczna powinna się skupiać na tym, żeby troszeczkę pokazywać i dawać możliwość jakby dojścia kobietom w spektrum do swoich własnych zasobów, do takich wewnętrznego poczucia, że jestem kompletna, że jestem dobra taka, jaka jestem, że jak każdy człowiek mam pewne ograniczenia, co nie oznacza, że coś mi dolega, że mam jakąś dysfunkcję, tak? Po prostu trochę inaczej postrzegam różne tematy, trochę inaczej widzę kwestie społeczne, co nie oznacza, że gorzej. Praca terapeutyczna na pewno jest potrzebna, natomiast z całą pewnością w takim obszarze, kiedy no jak wiemy trochę też na temat tego, czym spektrum jest i jakimi prawami się rządzi, prawda? Bo nie w każdej modalności, nie w każdej przestrzeni terapeutycznej istnieje możliwość jakby współpracy z osobą w spektrum. Natomiast coraz więcej się o tym mówi, coraz więcej jest świetnych specjalistów, którzy się tym zajmują i na pewno warto o tym mówić coraz więcej i wspomagać te osoby, żeby mogły rozwijać swoje potencjały, bo mają ich często bardzo, bardzo wiele.
I właśnie o tym, jak pomóc osobom w spektrum autyzmu, kobietom w spektrum autyzmu w szczególności, czerpać ze swojej neuronietypowości, jednocześnie pomagać im odnajdywać się w tym neurotypowym świecie oraz o tym, jak rozwijać swój potencjał, ale także jak skutecznie diagnozować te osoby. O tym wszystkim będziemy mówić na najbliższym szkoleniu z cyklu Akademia Terapeuty, które właśnie pani Renato poprowadzi. Dla bardzo za tę rozmowę dziękuję,
Ja również.
za poświęcony czas i dla tych wszystkich, którzy nas oglądają, przypominam raz jeszcze, że widzimy się na szkoleniu Małe i duże kobiety ze spektrum autyzmu, obraz kliniczny, diagnoza i terapia, które poświęcone będzie wszystkim tym zagadnieniom i nie tylko, które skrótowo poruszyłyśmy tutaj w trakcie rozmowy. Szkolenie jest w cenie 90 zł, w tej cenie zawiera się już dostęp do nagrania na żywo, do wykładu na żywo, możliwość zadawania pytań w trakcie oraz dostęp do nagrania na okres 90 dni. Tutaj w tym poście, w którym wywiad jest zamieszczony, znajduje się link zarówno do samego wydarzenia na Facebooku, jak już bezpośrednio do formularza zgłoszeniowego i do zapisów, także i do szybkiej opłaty. Także wszystkich raz jeszcze serdecznie na to spotkanie, wydarzenie zapraszam. Mam nadzieję, że nasza rozmowa była takim smaczkiem, który zachęcił do udziału w webinarium, także serdecznie zapraszamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.